Dobra, e, siema, ja jestem Bartek Mikuś Mikołajczyk i za prośbą jednego z moich widzów e, dzisiaj Wam pokażę, jak e, złożyć komputer. E, może nie będzie to komputer e, z najnowszych części, no ale to jest taki poradnik stricte, jak po prostu złożyć komputer. Nieważne jakie to są części, niezbyt to się zmieniło. Przynajmniej ja tak założyłem, że niezbyt się to wszystko pozmieniało. No może obudowa, w której będę to montował, ale przejdziemy do tego za chwilę. Przed rozpoczęciem materiału chciałbym wam po, Was poprosić, żebyście zostawili łapkę w górę, subskrypcję z dzwoneczkiem oraz komentarz, czy ten poradnik po prostu Wam się przydał. Oczywiście sekcja komentarzy jest dla Was, możecie komentować, możecie mnie hejtować, możecie proponować swoje rozwiązania, co, co jak montujecie. A ja nie przedłużając rozpoczynam no, budowę komputera i widzimy się za chwilę. Siema. Eee, taką pierwszą rzeczą, o której zacznę, a chyba raczej nie powinienem, e, jest obudowa. Jest to obudowa z kompa za te pięćdziesiąt złotych, co często nagrywam, często nagrywałem o nim na TikToku. Wszystko z niego po prostu wymontowałem i Wam pokażę, no jak to wszystko do kupy zmontować. Już nie wyciągałem tego napędu D V D oraz poniżej tych stacji odczytu kart pamięci. Myślę, że po prostu to chyba raczej nie jest potrzebne, żeby to demontować, bo teraz coraz mniej osób po prostu tego używa, także więc... No dobra, znacie obudowę, lecimy dalej. Dobra, obudowę omówiliśmy, teraz czas na płytę główną. Tutaj jakby, co, jakby ktoś się pytał, tutaj procesora nie wyciągam, ponieważ niedawno była tu pasta, wymieniana pasta. No i średnio będzie mi się opłacało po prostu, że nową pastę po prostu zmarzę, a naprawdę mam jej niewiele. Nawet możecie sobie sami zobaczyć. To jest ta pasta termoprzewodząca. To jest ta pasta termoprzewodząca od Thermal Grizzly. I no po prostu mam jej mało na razie, więc no wybaczcie mi, procesor chyba każdy wie, jak się wkłada strzałką do strzałki. No i co? Lecimy dalej. Następnymi rzeczami właśnie, które będziemy musieli zamieścić w płycie głównej, będą to pamięci, pamięci RAM. Dwie kostki od HyperX-a pod dwa gigabajty. Są to HyperX Kingston, czy jak one się nazywają?
No, pamięci od HyperXa cztery gigabajty RAMu, tutaj w jednej kolejnej kości też kolejne dwa gigabajty RAMu. I pewnie myślicie, że osiem gigabajtów RAMu, zamontuję tutaj osiem gigabajtów RAMu, a tu, a tu niespodzianka, jeden gigabajt RAMu jeszcze dodatkowa kostka, bo po prostu no nie mam kostki dwugigabajtowej. No i musimy się cieszyć z tego, co mamy. No dobra, czas na kolejną rzecz. Jeśli o pamięci mowa, zastosujemy w tym komputerze dysk już zainstalowanym tutaj Windowsem dziesięć, trzystodwudziestogigabajtowym Seagate'em o prędkości pięć tysięcy czterystu obrotów na minutę. Fajny dysk i do tego kabelek SATA, ale to chyba większość z Was wie. Kolejną rzeczą jest grafika. Tutaj akurat grafika nie jest potrzebna, o ile płyta główna nie ma po prostu wyjścia wideo. Znaczy, no gra... <laughs> Czy ja to powiedziałem? Grafika jest potrzebna oddzielna wtedy, kiedy po prostu na płycie głównej nie mamy wyjścia wideo, a jeśli mamy, no to taka grafika nie jest potrzebna, no jeśli nie będziemy używać komputera przykładowo do gier czy innych takich rzeczy, tylko do podstawowych prac biurowych. E, dobra, zapomniałem dodać, że w zasilaczu siedzi pięćsetwatowy zasilacz Procomp. Wiem, czarna lista. No, ale już przez dłuższy czas no, służy, niby tam działał normalnie, nie było żadnych problemów, także więc mam nadzieję, że nic w moim domu nie zrobi BUM! Dobra, kiedy już wszystko, praktycznie wszystkie części mamy, możemy tak naprawdę podejść już do montażu, ale pamiętajcie, żeby zawsze być w-, władowany elektrostatycznie, nie wiem, dotknijcie jakiegoś metalowego elementu, na pewno nie obudowy, nie wiem, takich hantli, no obojętnie czegoś metalowego, metalowego, jeśli nie mamy żadnej podkładki właśnie tej anty... jak to się nazywało? Podkładki elektrostatycznej chyba, albo no, podkładki z opaską elektrostatyczną. O, ja nie mam czegoś takiego, także więc będę się posługiwał po prostu metalowymi przedmiotami, jak chyba lampka, nie wiem, zobaczymy. E, dobra, ale przed wsadzeniem płyty głównej do mm, komputera polecam na razie płytę główną już z, no, jak to można powiedzieć, już wyposażyć w pamięci RAM. E, najlepiej wyczytać instrukcję, jeśli mamy na przykład takie dwie kostki, no to wiadomo, wsadzamy to według instrukcji, jak to jest tam zapisane, ale ja akurat mam cztery kości pamięci, e, także więc myślę, że to akurat będzie względne i zawsze pamiętajcie, jeśli wsadzacie RAM, mm, uważajcie na te rowki, bo nieraz widziałem osobę, która na, na siłę wpychała tak naprawdę te pamięci, po czym dochodziło do takiej, do uszkodzeniu, do uszkodzenia modułu.
Także więc e, patrzcie na rowki i delikatnie po prostu zamieszczajcie to pamięć RAM, aż usłyszycie charakterystyczne pstryknięcie. Nie wiem, czy tu akurat to usłyszycie, teraz będę cicho. No. Także pamięć RAM mamy już tu mm, wsadzoną. Procesor także jest, jakby ktoś się pytał, to jest tu Intel Core dwa Quad Q dziewięć tysięcy sześćset. Jakiś no, taki dosyć stary procesor, ale o architekturze sześćdziesięcioczterobitowej, także więc nie powinno być problemów. Także więc przechodzimy już do montażu do płyty głównej. E, dobra, jak widzicie w komputerze mam za już włożony zasilacz. E, to jest akurat już stary typ obudowy typu A T X. E, już w nowszych obudowach możemy się spotkać właśnie z konstrukcją taką, że tu jest piwnica, a u góry już się znajduje płyta główna, ale to wiadomo, to już jest starsza konstrukcja. No nie, nie obiecałem Wam, że będą tu nowe elementy, ale yy, tak, yy, po prostu usuwamy, znaczy no, yy, gdzieś przesadzamy kabelki, żeby nam nie przeszkadzały podczas montażu płyty głównej. Na razie myślę, że te wszystkie kable po prostu wepchnę tutaj na czas montażu, żeby nic mi tu nie przeszkadzało, żaden kabel mi, yy, mi nie zawadzał. Także więc o, wszystko ładnie jest ułożone i pamiętajcie zawsze, kiedy montujecie płytę główną, e, wszystkie kołki wsadzacie. Ja obecnie nie, nie róbcie za mną tego, co ja tu zrobiłem, e, bo po prostu nie mam wystarczającej ilości kołków, żeby to zamontować e, tutaj, także więc no polecam Wam po prostu wszystkie kołki wszystkie kołki zamontować do płyty głównej, bo ponieważ przykładowo weźmy sobie pod przykład, tutaj nie zamontujemy kołka, tutaj będzie kołek, to tutaj płyta główna już jest narażona no, na spięcia tak naprawdę, no. Zostanie coś dociśnięte podczas tego wszystkiego, no i no już będą problemy, także więc nie róbcie to, co ja tutaj obecnie pokazałem, ale w każdym miejscu, gdzie macie dziurę, sobie przymieście po prostu tą płytę główną i no, no i w tych miejscach przykręćcie. Dobra, pierwsza rzecz, pewnie niektórzy się domyślą, czego ja tu nie zrobiłem, bo oczywiście jestem głupi. Zapomniałem dać zaślepki do obudowy, ale szczęście jest takie, że jeszcze tego nie dokręciłem. Montaż takiej zaślepki nie jest trudny. Po prostu ją wsadzamy w wyznaczone miejscu, wpychamy, wpychamy w wyznaczone miejsce. Moja zaślepka jest troszeczkę delikatnie wykrzywiona, bo już w niejednym komputerze siedziała.
Także więc, no, uważajcie na swoje zaślepki, bo może czasami dojść do ich uszkodzenia. W nowszych modelach czy innych płytach głównych, tak już w tych nowszych modelach, co ja obserwowałem na rynku, to już są wbudowane jakby takie zaślepki, że nie trzeba się o nie martwić. Także jak wsadzimy taką zaślepkę, ee, pamiętajcie właśnie o wsadzaniu zaślepek, bo niektórzy mają tak po prostu, że zapominają i później płacz, gorycz, bo obudowa nieładnie wygląda. Jasne, bez zaślepki komputer jest w stanie pracować, no, no wyobraźcie sobie, też estetyka jakaś by była, co nie? No i teraz dopiero możemy dokręcić płytę główną. Mamy tutaj ten zestaw śrubek, no i w każdym w tym miejscu, co wcześniej Wam pokazywałem, po prostu to dokręcamy. I tu jest ten moment wnerwienia ostatecznego, bo jak widzicie, tu mi śrubka wpadła. A nie sposób wyciągnąć teraz tego małego gnoja stamtąd. Także więc no, uważajcie jak dokręcacie to wszystko, bo naprawdę idzie się wnerwić. Więc widzimy się za chwilę, jak to wyciągnę. No dobra, tak dla tych, którzy nie wiedzą, gdzie podłączyć tą złączkę do wentylatora, to wystarczy wyszukać, czekajcie, odsłonię wam światło, oznaczenia C P U fan, gdzie wczepiamy po prostu tą wtyczkę czteropinową i tak naprawdę no już mamy podłączony wentylator do zasilania. No dobra, jesteśmy po tych takich najpodstawowych rzeczach, także więc myślę, że możemy już przystępować tak naprawdę do podłączania niektórych kabli już do płyty głównej, z czego na początku myślę, że najłatwiej by było wczepić taką wtyczkę dwadzieścia cztery pin zasilającą płytę główną w odpowiednie miejsce, aż usłyszymy kliknięcie. Stryknięcie, kliknięcie, wiecie. Kolejną rzeczą, jak już to podłączymy, to podłączymy tutaj zasilanie do procesora. Tutaj obecnie mam wtyczkę czteropinową. Szukam odpowiedniego miejsca na wczepienie tego i po prostu to wczepiam, więc kolejna prosta rzecz jest tak naprawdę za nami. Teraz zajmiemy się, no można powiedzieć, jak naj, najbardziej takim upierdliwym procesem, ale jeśli już kilka razy to przećwiczycie, to nie będzie większego problemu. Inaczej kabelki, power, reset, wszystko, dosłownie wszystko, audio, wszystkie te rzeczy, które trzeba podpiąć do płyty głównej, aby móc w ogóle komputer uruchomić. A jeśli ktoś nie chce, no to może sobie uruchamiać komputer na śrubokręt, czego po prostu nie polecam. Także pierwsza wtyczka, mm, a, nie, to nie jest H D audio, po prostu audio od przedniego panelu płyty głównej ląduje O, do wtyczki z tym samym dopi-, z, też z tym samym dopiskiem o, o nazwie audio. Patrzymy, jak tu piny wchodzą u mnie w ten sposób i wczepiamy to.
Czemu to jest zamknięte?
E, dobra, tutaj jak widzicie, e, popodłączałem te wszystkie kabelki Power Reset, to czytnik, mm, pamię-, pamięci zewnętrznych, no i ten, no jak to podłączyć? O, powiem Wam tak, e, różne płyty główne mają chyba tam różne ustawienie z tego co kojarzę, ale najlepiej po prostu zajrzeć w instrukcję i tam przeczytać, e, co do czego należy podłączyć i tak według mnie jest najbezpieczniej, bo tam macie wszystko opisane, plus do minusa. To jest po prostu chwila poczytania, zastanowienie się, co gdzie podłączyć. No i mamy po prostu dobry efekt, że to jest, że to jest podłączone i że to działa. Kolejną rzeczą jest no, podłączenie tak naprawdę dysku do płyty głównej, yy, przez zasilanie. Zależy jaki macie dysk, co nie? Yy, przez zasilanie i kabelek SATA. Jeśli to pasuje. Proszę nie róbcie jak ja to teraz nie, yy, robię, bo po prostu nie mam żadnego mocowania, to jest mały dysk na tą obudowę. Yy, ja po prostu wsadzam to tutaj obok i podczas pracy te, dysku tego nie ruszam. No i wczepiam dysk tak naprawdę już do płyty głównej. Do odpowiedniego gniazda, oczywiście do SATY. Przy okazji tutaj już po-, podczepiłem stację dysków. I tutaj akurat jeszcze leży taśma I D E, dalej działająca o dziwo. I Wam właśnie po-, pokażę jeszcze, jak zaczepiać takie stare taśmy I D E do stacji dysków lub do dysku twardego, to zależy co tam macie. A ja mam rozwiązanie takie, że dysk podczepiam w ten sposób i na dole ciągnę taśmę. Za chwilę zobaczycie efekt finalny tego. Dobra, jak mówiłem, taśma I D E jest podczepiona. Mm, może nie jest to idealny sposób, jaki tu prezentuję. No, według mnie taki no, jeden z lepszych, żeby ukryć tą taśmę. Możecie sobie sami zobaczyć z tej strony, jak ten komputer, taśma jest po prostu tutaj podczepiona i na dole do płyty głównej, aby no, działało to. No i teraz, yy, gdy już praktycznie wszystko jest po-, podczepiane, myślę, że no, na koniec tak symbolicznie możemy tutaj wsadzić właśnie kartę graficzną. Pamiętajcie, na karty graficzne są jeszcze na sloty A G P, hmm, lub P C I Express, e, razy szesnaście, czy inne tego typu złącza. Kurde, o!
I sprawdzamy złącza. Jesteśmy pewni, że to tu. Nic nie wpychamy na chama, pamiętajcie. Po prostu delikatnie to wsadzamy. No i karta już jest praktycznie no, na miejscu. Żeby tą kartę jeszcze przytrzymać, żeby nie latała tak w środku komputera, należy ją dokręcić do, do śledzia, do obudowy. Muszę po prostu to tutaj złapać, bo to wiecie. No. Kiedy mamy, możemy to już dokręcić. Mamy pewność, że no, nasza grafika już nie będzie się chybotała. Tutaj będzie spra-, będzie mocno po prostu zaczepiona. No i tak przy okazji już myślę do tego komputera, jeśli ktoś był ciekaw, zamontuję, zamontuję tutaj dodatkowo kartę sieciową, jeszcze taką z wyjściem na, na antenę. No i oczywiście wsadzę do odpowiedniego slotu. No i jak wcześniej to powiedziałem, także to dokręcę. Oj, dawaj. Dobra, to jest tak naprawdę tyle. Mogę już sobie to zdjąć z tego takiego prowizorycznego statywu. Cały komputer jest zmontowany. Jeśli chcemy zaślepić jeszcze te stare wejście, znaczy miejsce, gdzie była zaślepka, bo mam jeszcze akurat takie zaślepki na miejsce włamanej, to biorę po prostu taką zaślepkę, mogę dokręcić i nie będzie po prostu widać, że tu było coś no, odkręcane. No i oto w ten sposób no, tak naprawdę złożyliśmy w pełni działający komputer do zwykłej pracy, no do grania, jakby można powiedzieć. No po prostu złożyliśmy komputer. Tutaj wczepię jeszcze kolejną kartę sieciową, jeśli by tamta okazała się niesprawna. Także więc to by było praktycznie chyba na wszystko na ten materiał. Kolejny materiał planuję zrobić z tak naprawdę instalowania samego systemu operacyjnego na jednostce, właśnie na przykładzie tego komputera, którego tu poskładaliśmy. A ja obecnie pójdę sobie po prostu odpocząć, zmontować ten materiał. No i co? Widzimy się w następnych materiałach. Mam nadzieję, że Wam to pomogło. No i widzimy się następnym razem. Siema!